Widzowie, czy wy widzicie, co ja trzymam w rękach w tym momencie? Mam jakiś list, który się nazywa Anarchia S M P. Zaproszenie. Co jest grane? Czy, czy wy widzicie to? Dostałem to w mojej skrzynce pocztowej, tak jak to widzieliście na miniaturce, którą kliknęliście. E, no i co? Czekaj, bo ja nie, nie wiem. Raz dostałem od widza jakąś wiadomość, że wie, gdzie mieszka, ale ja nie wiem, czy wy naprawdę wysyłacie mi jakieś rzeczy. Kurde, tutaj w środku nic nie ma. Nie wiem, dlaczego ktoś to tak o zakleił taśmą. Kurde, z tyłu nie ma też adresata. To jest dziwne, ponieważ, yy, no, kurde, kto wysyła normalny, kto daje do, do, do skrzynki pocztowej takie rzeczy? Jeżeli znacie mój adres, proszę, no nie wiem, znaczy no, to nie jest nic złego, ale wiecie, no. A, mniejsza. Widzowie, dostałem taką paczkę yy, i co? Spróbujemy ją otworzyć. Tutaj nic nie ma, jak widzicie. Jak to jest zaproszenie od oficjalnej anarchii, to ja pierdzielę, nie? Nie wiem, nie wiem. Znaczy to nie może być chyba... Patrzcie, ty. Słabo zaklejona, widzicie to? Otwiera się. Ej, bez kitu, co jest? Czekaj, bo tak tutaj jest mocno, jak widzicie. O, dobra, otworzyło się. Ty, otworzyło się. Czy coś tutaj, czekaj. Jest? Czekaj. Kurde, no muszę to wyciągnąć tak o. Patrzcie. Jest, o, tu jest jeszcze jakiś klej. O kurde, fu. Czekaj, dobra, wyciągnę to. Dobra, coś jest, jedna rzecz, jedna kartka. W środku. O, uwaga. No, nic nie ma, widzowie. Chyba to wszystko. Dobra, zostawmy to tak o. No i co? E, chciałbym to... Pusta? Nie no, coś jest w środku. Jest coś w środku, o kurde. Ty, coś jest w środku. Dobra, czytamy. Ja pierdzielę, dostałem list do mojej skrzynki pocztowej.
Wow, Quafku, coś niesamowitego.
Czemu to jest jakiś na... Dobra, nieważne, czytamy. Witaj, Quafku. W ostatnich dniach zauważyłem, że nagrywasz fajne odcinki z Anarchia S M P. Dziękuję. Let's go. Yy, z racji tego, że lubimy nowe wyzwania, postanowiłem cię, zaprosić cię na Anarchia S M P. W sensie? Yy, no ja też mam na Anarchię S M P, na A C M C, mamy, widzowie, no swoją anarchię, więc no w sumie to no, ale może... Tak, to jest anarchia. Będziesz miał możliwość nagrywania z innymi twórcami za darmo. Co jest grane? No kurde, przecież ja na moim serwerze też mogę nagrywać. No kurde, przecież jest... Yy, no, jestem ja. <laughs> Ja pierdzielę. No nie no, jestem ja, no kto, ktoś tam może jeszcze gra. Na pewno są youtuberzy, którzy wiecie, grają i po prostu nagrywają, więc mogę z nimi też nagrywać w razie czego, nie? Ale może jak są więksi. Za darmo, let's go. Dowiedz się więcej na twoim serwerze Anarchia na kordach X cztery i pół Z trzysta Y zero. Co jest, kurde, czyli yy, co? Żeby się dowiedzieć więcej, muszę iść na te kordy, które są napisane tutaj. cztery i pół, Z trzy tysiące i Y zero? Kurde. I dlaczego tu jest podpis Anarchia? Co jest grane? Anarchia i Dexy i Peter. Co? Czyli, czekajcie, czekajcie, czyli co? Czyli to wszystko napisał Dexy i Peter? Nie, no nie, niemożliwe. Nie, widzowie, to jest, to musi być fejur, nie? To musi być fejur. Chociaż, no kto normalny z widzów znałby mój adres? No chyba, że, no nie no, jeden widz mi już napisał, że mnie zna, zna mój adres. Kurde, nie wiem.
Dobra, widzowie, chyba trzeba będzie się przeteleportować na serwis i to sprawdzić, ale nie, no to nie może być prawda. Prawdziwa anarchia, w sensie to taka nagrywana w Polsce, to jest, kurde, wiecie, yy, nagrywana, no Dexy, Peter i inni tacy twórcy, co nie? Dobra, zobaczymy, no, ja tylko gram na, na mojej anarchii, na A C M C, bo tam wiecie, no to jest taka moja malutka anarchia, no ale dobra, no to idziemy zobaczyć, czekajcie na serwer, na A C M C wbijamy. Okej, widzowie, wchodzimy na Anarchię S M P w tym momencie, w sensie na A C M C kropka P L, no i kierujemy się do tutaj yy, N P C-ów Anarchia S M P. Czekajcie, bo mam tutaj oczywiście list. No nie, no na tym liście nie piszę, do której anarchii mamy wejść, ale no ja bym wybrał, widzowie, tą pierwszą, nie? Bo jest najdłużej, nie jeden dzień dłużej, no ale jest. E, zobaczymy, może to jest git właśnie, że tutaj przyszliśmy. E, widzowie, nie wiem, jak w ogóle to jest możliwe, że ktoś mi coś takiego zrobił, czekajcie. E, tepnę się może, napiszę jeszcze, ale T P i czekajcie, jakie były te kordy? E, X cztery i pół tysiąca, e, Y było zero e, i trzy tysiące, widzowie, oj, zero i trzy i pół tysiąca, nie, trzy tysiące to jest Z. Dobra, widzowie, idziemy sobie na te kordy, let's go. Dobra, patrz, jest coś, jest tabliczka, czekaj, coś tu pisze, ale czekaj, nic nie dam rady, może mam e, wykopał, wezmę se, o, e, kill off i z te rzeczy z Ender Chesta, może coś jeszcze mam? Nie, dobra, tylko to miałem. Dobra, nieważne. E, założę se to, czekajcie, coś w, w X-raya włączyłem i nic tutaj nie ma, widzowie, nic wokół nie ma, mamy tylko to. That's right, okej. Dobra, jest, jest skrzy tabliczka. Tabliczka z napisem witaj. Pewnie się, pewnie znalazłeś się tutaj przez list. Kop niżej. No wiadomo, że przez list, no a przez co, nie? Ja pierdzielę, czyli co, mam dołączyć na anarchię, ale mam wejść na ser? Nie wiem, nie wiem. Napra- a może jest jakiś Peter, czekaj, T P Dexy znaczy e, i Peter? Nie mam, nie ma nikogo, okej. Czyli nie wiem, czy pod tym mam kopać, czy co? Chyba po... Dobra, spróbujemy, widzowie, kopać się pod tym, bo to może być coś tutaj, co nie? Okej, widzowie, po cięciu, patrzcie to, kopałem ciągle w dół. Mam jeszcze... Co jest? Tu jest jeszcze w dół. Co jest? Co jest, kurde? Yy, to jest to? What? Dobra, nie widzę, jak piszesz na czacie, spam jest. Weź kop jeszcze niżej. Kop mu jeszcze niżej? Dobra. Peter Ry... Co? Co jest, kurde? Czy to jest jakieś... Ej, co jest grane? Czy to o to tutaj chodzi? Nie no, ty widzę, że jest jeszcze, ty, ale to jest to? Co jest, kurde? Peter Ryj. Czy oni się wyzywali? Aha, czyli był spam na czacie i pisali tabliczkami chyba. Wyty... Nie wiem, widzowie, nie wiem. Wytyfy. Zosta zostawię to na wszelki W. Ty, ale to idzie ciągle dalej, tam jest dalej kobl, widzowie, czyli... Czy to jest jeszcze niżej coś? Ja pierdzielę, dobra, kopię. Nie no, widzowie, ja jak berety, patrzcie, co mamy. Patrzcie, gdzie się wkopaliśmy. Jakieś drzwi są. Na X-rayu tego nie widać, nie? Ja pierdzielę, dobra, let's go. Trzy drzwi. <laughs> Trzy drzwi. Pierwsze? Serio? Nic tutaj nie ma, czy to jest... Ja pierdzielę, czy o to tutaj chodziło? Serio? Drzwi, drugie drzwi, uwaga, wchodzimy na drugie drzwi.
Co jest, kurde? Nic tutaj nie ma. Nic tutaj nie ma w tych drzwiach. To jakieś jaja to są, czy co? Czy jak oni, oni grają na moim serwerze, mają moje te dane. Co jest? To jest jakiś... Co jest? O! I P serwera to. Anarchia, kratka, kratka... Co? O, druga tabliczka. Całe I P na kordach. No ja pier... No do... Dobra, tepam się na te kordy. Czekamy, jeszcze tutaj piszę. Dobra, damy to na sto i na minus tysiąc pięćset. Tepnąłem się, nie będę widzowie elytrą leciał, bo na tym serwerze mam oczywiście opa. Au! Musimy się kopać w dół, czy co? Czekaj, X. Tutaj nie ma żadnych śladów, ty. Tyfy. Jestem na tych kordach, jestem... Nie, jedno w prawo, tak? Czy... Tutaj, na tych kordach, okej, kopię. Kopię dalej, widzowie. Nie ma żadnego śladu, ty. Może coś będzie teraz też, bo jestem też na minus... Kurde, czy o to tutaj chodzi? O! Co jest? Czy o co tutaj... Czy o to chodzi? Nie no, już jest minus pięćdziesiąt, nie ma nic, widzowie. Ja pie... Pa... Bedrock. Nie, dobra, jest bedrock. Coś, coś tutaj nie gra, widzowie. Ej, widzowie, wpadłem na pomysł, ale jestem głupi. Czekaj, czekaj, czekaj. Może tu tutaj o gdzieś jest, to niekoniecznie, kurde, tutaj, tylko gdzieś obok. Albo wyżej. No bo tam były, tam była ta e, tabliczka na tych samych kordach, to to musi być dobrze, a nie sprawdzałem przecież, zawsze w dół szedłem, a może to jest w górę, bo nie napisali tam kordów, wait. Może to jest... Patrzcie! Let's go! Coś tu jest, ty. Ej, no nie. Co jest, kurde, ile skrzynek, ty? Naprawdę? Ty. Jak to jest wysoko? Wyłączyłem, kurde, chmury, ty, ale... Co ja mam tutaj coś znaleźć, czy co? Nie będę przecież szukał tego, ty, ja mam pomysł. Zróbmy te same kordy, te identyko kordy, może to jest to. Czekajcie, może to jest, <laughs> nie wiem, jakaś łamigłówka, czekaj. To wyleci coś, jeżeli coś będzie w środku, a może jakaś tabliczka, to to wyleci, nie? Uwaga. Nie ma. Nie ma. Nie ma nic. Nie ma nic. O kurde! Jest coś! Jest napisane I P chyba.
Jutro na odcinku wejdziemy na serwer. Zostaw dzwonek.